Witaj w drugiej lekcji tygodnia 20. Dzisiaj przyjrzymy się jeszcze kilku kwestiom związanym z the first conditional, czyli z pierwszym trybem warunkowym. Zobaczymy, że jest coś także takiego jak zero conditional, czyli zerowy tryb warunkowy. Oczywiście nowa porcja słówek oraz to wszystko poćwiczymy w zdaniach, co dowiemy się w dzisiejszej lekcji. Zapraszam. W części vocabulary mamy dziś 8 słówek, 3 rzeczowniki, 3 czasowniki i 2 przymiotniki. Spójrzmy na pierwszy rzeczownik, niepoliczalny, peace. Peace, pokój bądź spokój. Oczywiście bardziej znamy ten pokój, ale także spokój, tak jak mówimy spokój umysłu, peace of mind powiemy, tak? Spokój ducha mówimy też, tak? Spokój ducha, peace of mind to będzie ten spokój. Także zostaw mnie w spokoju też możemy powiedzieć leave me in peace. Leave me in peace, just leave me in peace. Oczywiście mówimy też leave me alone, zostaw mnie w spokoju, tak też mówimy, tak? Leave me alone, bardziej alone, zostaw mnie samego, zostaw mnie samą, ale tłumaczymy na polski leave me, zostaw mnie w spokoju, natomiast też jest ten zwrot bardziej dosłowny leave me in peace, możemy powiedzieć. Pokój, tak? To bardziej znane znaczenie, pokój, peace. To live in peace with somebody, żyć z kimś w pokoju, tak? Można przynieść pokój, to bring peace, czyli w jakiś region, jeśli chodzi o jakiś konflikt wojenny i tak dalej. Peace and security to coś takiego, taki zwrot, który często się pojawia gdzieś w polityce. Peace and security, pokój i bezpieczeństwo. A base to podstawa, baza bądź siedziba, też możemy powiedzieć firmy. Zajmijmy się pierwszym. Podstawa, w sensie a base of a tree to będzie po prostu podstawa drzewa, tak? Pień drzewa, podstawa drzewa. Na tej zasadzie. Podstawa trójkąta też byśmy powiedzieć base to jest ta dolna krawędź, to by była ta podstawa czegoś, czyli fizycznie, jeżeli coś na czymś stoi, jest jakaś podstawa, to by była ta base. I teraz Baza, powiedzmy, czy w sensie powiedzmy na przykład baza wojskowa, a military base, an Air Force base, będzie to lotnictwa baza na przykład, tak, w ten sposób. Solid base to będzie taka solidna, solidna, mocna baza. I na przykład też a customer base to będzie taka baza klientów. A customer base, coś co dzisiaj w sprzedaży jest nieodzowne gdzieś tam, tak? The company's base to będzie siedziba firmy jakaś, powiedzmy, tak? Powiedzmy siedziba firmy na Europę gdzieś tam na przykład, to można powiedzieć base, a siedziba główna to będzie inaczej troszeczkę, to będzie headquarters, tak? Czyli siedziba niekoniecznie główna, ale siedziba, base, możemy powiedzieć, tak? Firmy, company's base. A weapon to broń, weapon. I teraz nuclear i atomic to bardzo często te przymiotniki, które się pojawiają z tą bronią gdzieś tam w mediach, czyli nuklearna, atomowa i tu wtedy ta weapon jest używana w liczbie mnogiej, tak? Nuclear, atomic weapons. To carry a weapon będzie nosić broń. To carry, nosić, albo używać, też z tym czasownikiem się łączy. To use a weapon, użyć broni. To use a weapon. To participate to czasownik uczestniczyć. Participate, tak? Participate, uczestniczyć w czymś, to jest bardziej formalny czasownik, taki nieformalny bardziej określenie uczestniczyć to to take part in something, brać w czymś udział, uczestniczyć w czymś, to take part, to bardziej nieformalne, tak? Natomiast participate to bardziej takie może formalne użycie, czyli bardziej oficjalne. To participate, w czym można uczestniczyć? In a discussion, w dyskusji, tak? To participate in competition, w konkursie. To participate in program, uczestniczyć w programie, brać udział w programie, jakimś tam program. To participate in a conference, uczestniczyć w konferencji, brać udział w konferencji. To participate. To train, trenować, szkolić, ćwiczyć, tak? Można szkolić ludzi, ćwiczyć zwierzęta, trenować można też samemu, powiedzmy na siłowni i tak dalej. Czyli zobaczmy, to train the staff, staff, wiemy, że to personel firmy, szkolić personel. To train employees będzie pracowników szkolić. I zobaczmy, he's training for the marathon, czyli on trenuje do maratonu, tak możemy tego użyć, ktoś do czegoś tam gdzieś tam trenuje. Albo we train at the gym two times a week, czyli to jest to ćwiczyć, trenować na siłowni. My ćwiczymy na siłowni, my trenujemy na siłowni dwa razy w tygodniu. We train at the gym. To press, przyciskać, naciskać.
I możemy powiedzieć tak. Naciśnij przycisk, by uruchomić maszynę. Press the button. Naciśnij przycisk. Press the button to start the machine. Press the button, naciśnij przycisk. On nacisnął pedał hamulca. Powiemy he pressed, w czasie przeszłym he pressed the pedal, the brake pedal, czyli brake, hamulec, the brake pedal, przycisnął pedał hamulca, tak? Przycisnąć przycisk, pedał, tak? Można nacisnąć, przycisnąć, tak? I teraz tutaj mam dwa przymiotniki, sick oraz ill. Sick oraz ill, oba znaczą chory, tak? Chore, ktoś jest po prostu na jakąś, gdzieś zachorował, jest chory na jakąś chorobę powiedzmy, czy ktoś coś jest po prostu gdzieś chory, ma przeziębienie, grypę, tego typu rzeczy po prostu, tak? Chory ktoś jest. I teraz sick jest bardziej używane w amerykańskim angielskim, będzie sick, w brytyjskim, Brytyjczycy powiedzą ill, czyli znaczą to samo, chory, natomiast zobaczmy sick, jak Amerykanie będą mówili. To get sick będzie zachorować. W związku z tym Tomek rozchorował się w piątek, czy zachorował w piątek, powiedzą Tom got sick on Friday, tak? I teraz co dalej? He was off sick all week. Czyli na przykład jeżeli ktoś jest off sick, będzie to znaczyło, że on nie uczestniczy albo w zajęciach szkolnych, albo w pracy, tak? To be off sick, wyłączony z czegoś, tak? Z powodu choroby. He was off sick all week. On był chory cały tydzień, czyli nie chodził do szkoły, nie chodził do pracy, zależnie od kontekstu. He was sick with flu. Czyli widzimy tu, że być chorym na coś to jest to be sick with something. To be sick with flu będzie być chorym na grypę. To be sick with. Zobaczmy na połączenia i przykłady z ill, czyli ten brytyjska odmiana chory. Zobaczmy. Brian nie mógł przyjść, on jest chory. Brian can't come, nie może przyjść. He's ill. He is ill, tak? To be ill, być chorym. Ale jeżeli chodzi o ten ill, to zachorować, to tutaj było to get sick, a tu z tym ill będzie to fall ill. Fall samo upadać, natomiast to fall ill będzie zachorować. Czyli on zachorował wczoraj. He fell ill yesterday. W czasie przeszłym fell. He fell ill yesterday. Zachorował wczoraj. I teraz co możemy powiedzieć jeszcze, jakie przymiotniki? Poważnie chory będzie seriously ill. I jeszcze to ill używamy mentally ill, czyli do choroby umysłowej, tak? Mentally ill, chory umysłowo. Można wyglądać na chorego, bądź czuć się chorym, czyli to feel ill, bądź to look ill, wyglądać na chorego.
Dzisiaj w części poświęconej gramatyce powiem kilka rzeczy na temat the first conditional oraz także powiem na temat tak zwanego zero conditional, czyli trybu warunkowego zerowego, zerowego trybu warunkowego. Ale najpierw kilka rzeczy na temat pierwszego trybu warunkowego, the first conditional. Przypomnienie, ten pierwszy tryb warunkowy warunkuje pewną czynność bądź zdarzenie, bądź coś, co ma się wydarzyć w przyszłości. Jest pewien warunek, aby coś zaistniało w przyszłości i możemy konstrukcję zdania na dwa sposoby robić. Zobaczmy. Najpierw możemy zaczynać od if, jeśli, jeżeli coś tam się stanie, to w przyszłości może zaistnieć jakaś sytuacja, może coś się wydarzyć. Czyli jeżeli dasz jej twój numer, ona do ciebie zadzwoni, tak? Jeśli dasz jej swój numer, if you give her your number, she will call you. W ten sposób. Czyli tu mieliśmy present simple w pierwszej części po if zawsze, a później future simple, czyli will tu skrócone do she'll, she will. She will call you. Tak? Ale możemy zacząć od tej części. Ona do ciebie zadzwoni, jeśli dasz jej swój numer telefonu, czyli odwracamy te dwie części zdania. She will call you if you give her your phone number. W ten sposób. Czyli możemy na dwa sposoby budować. Najpierw present simple po if zawsze, a potem will. Tutaj możemy także zamiast if rozpocząć od spójnika when albo możemy go nazwać zaimkiem pytającym when, czyli kiedy, gdy. Tak? I wtedy takiej samej konstrukcji byśmy użyli, powiedzmy, tak? Czyli tutaj można powiedzieć takie zdanie. When she has the money, she will buy a car. When she has the money. Kiedy będzie miała pieniądze, kupi samochód. Czyli zobaczmy, troszeczkę inne znaczenie jest, niż gdybyśmy tutaj zastosowali if, tak? Tak jak w tym zdaniu. Jeśli będzie miała pieniądze, kupi samochód, tak? Moglibyśmy dać if she has the money, ale możemy także dać when she has the money. Kiedy będzie miała pieniądze, kupi samochód. Czyli ta sama konstrukcja, ten sam warunek, tylko że warunek zaczynający się od kiedy będzie miała pieniądze, a nie od jeśli będzie miała pieniądze. Czyli możemy też stosować zamiast tego if when w ten sposób. Także jeszcze jedną rzecz odnośnie tego pierwszego trybu warunkowego chcę powiedzieć tutaj, że możemy zamiast w tej drugiej części używać future, czyli will, możemy tu dać czasownik w trybie rozkazującym, czyli tak zwany bare infinitive, czyli sam czasownik, tak? Call me, zadzwoń do mnie, zrób to, pójdź tam, napisz to, zadzwoń do mnie i tak dalej. Czyli zobaczmy, początek jest taki sam, jest warunek, tak? Jeśli będziesz coś wiedział, if you know anything, call me, zadzwoń do mnie. Czyli jeśli będziesz coś wiedział, zadzwoń do mnie. If you know anything, call me. I tu jest, warunek jest tak samo w present simple po if, natomiast tutaj druga część jest tryb rozkazujący. Call me, zadzwoń do mnie. I w ten sposób też będziemy używać tego czasownika w trybie rozkazującym w tej drugiej części w oferowaniu na przykład pomocy. Bardzo często takie zdanie moglibyśmy spotkać. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, po prostu mi powiedz. I tu też tryb rozkazujący będzie po prostu mi powiedz, albo po prostu zapytaj mogłoby być, albo idź do szefa. Też był tryb rozkazujący, czyli zamiast will mamy tutaj czasownik w trybie rozkazującym w tej formie podstawowej tell. If you need anything, just tell me, tak? If you need anything, jeśli będziesz czegoś potrzebował, just tell me, powiedz mi, just ask, po prostu zapytaj, tak? Czyli w tej drugiej części zamiast will czasownik w trybie rozkazującym. I także zamiast will możemy zastosować czasownik modalny, czyli zobaczmy. If you have a problem, jeśli będziesz mieć problem, tak? Tu jest warunek. I w drugiej części możemy postawić modalny czasownik, na przykład can. You can send me an email. W ten sposób też możemy robić tą konstrukcję w tym pierwszym trybie warunkowym, dać tu w drugiej części właśnie ten czasownik modalny. You can send me an email. Jeśli będziesz mieć problem, możesz mi wysłać e-mail, możesz mnie zapytać, możesz i tak dalej. Albo musisz, powiedzmy, coś też by był, użylibyśmy modalnego, tak? Moglibyśmy tu w drugiej części. Więc te różne możemy to zmienić w różny sposób, tak? Możemy dodać tryb rozkazujący albo modalny w tej drugiej części, w tym pierwszym trybie warunkowym. Natomiast jeszcze coś chcę powiedzieć takiego jak zero conditional, czyli zerowy tryb warunkowy tak zwany, i jego byśmy użyli, gdy jest jakaś sytuacja powtarzająca, jakaś reguła, jakiś zwyczaj, czyli powiedzmy, że zawsze coś robimy w ten sposób. Jeżeli to byłyby sytuacje, w których na przykład są uzależnione, dałem tu takie przykłady, od pogody jest coś uzależnione, tak? Czyli na przykład wyjeżdżamy gdzieś tam w góry co roku i na przykład kiedy pada, zostajemy w domu, tak? Jest to jakaś reguła, jest to coś, co zawsze robimy i na przykład kiedy Pada śnieg, idziemy na narty w ten sposób. I tu też byśmy powiedzieli, że to jest to zero conditional i byśmy to powiedzieli na zasadzie when it rains, we stay at home. Czyli tu w tej drugiej części nie mamy will, tylko mamy też w formie tej present simple czasownik, bo wiemy, że w drugiej części w trybie tym pierwszym warunkowym mamy will, tak? Natomiast w tym zero mamy dwie części zdania w present simple. When it rains, we stay at home. Kiedy pada, zostajemy w domu. When it snows, we go skiing. Kiedy pada, idziemy na narty. W ten sposób. Porównajmy sobie to zdanie z zero conditional, w zerowym trybie warunkowym. Dwa razy present simple w jednej części i w drugiej. Z drugim ze zdaniem w pierwszym trybie warunkowym, tak? Zobaczmy. Kiedy pada, zostajemy w domu. When it rains, we stay at home. W pierwszym trybie warunkowym, jeśli będzie padało, zostaniemy w domu. If it rains, we will stay at home. Widzimy różnicę, że to się odnosi do pewnego warunku, jeśli będzie spełniony, sytuacja w przyszłości nastąpi bądź nie nastąpi. Tutaj natomiast w tym zerowym trybie warunkowym jest coś regułą, sytuacją powtarzającą, zawsze coś robimy w ten sposób i widzimy, że tu zaczęliśmy od when it rains, kiedy pada, zostajemy w domu, a tu jeśli będzie padało, if it rains, we'll stay at home, czyli troszeczkę inaczej. Powtórz za mną 8 słów. Pierwsze. Pokój, spokój. Peace. Peace. Pokój. Podstawa, baza, siedziba. A base. A base. Baza. Broń. A weapon. A weapon. Broń. Uczestniczyć. To participate. To participate. Uczestniczyć. Trenować, szkolić, ćwiczyć. To train. To train. Szkolić. Przyciskać, naciskać. To press. To press. Przyciskać. Chory. Sick. Sick. Chory. Chory, brytyjski angielski. Ill. Ill. Chory.
Teraz powtórz za mną 15 zdań. Pierwsze. Jeśli dasz jej swój numer, zadzwoni do ciebie. If you give her your number, she will call you. If you give her your number, she will call you. Jeśli dasz jej swój numer, zadzwoni do ciebie. Zadzwoni do ciebie, jeśli dasz jej swój numer. She will call you if you give her your number. She will call you if you give her your number. Zadzwoni do ciebie, jeśli dasz jej swój numer. Jeśli będziesz coś wiedzieć, zadzwoń do mnie. If you know anything, call me. If you know anything, call me. Jeśli będziesz coś wiedzieć, zadzwoń do mnie. Kiedy będzie miała pieniądze, kupi samochód. When she has the money, she will buy a car. When she has the money, she will buy a car. Kiedy będzie miała pieniądze, kupi samochód. Mam dla ciebie małą niespodziankę, kiedy wyjdziesz z pracy. I'll have a little surprise for you when you get off work. I'll have a little surprise for you when you get off work. Będę miał dla ciebie małą niespodziankę, kiedy wyjdziesz z pracy. Jeśli będziesz mieć problem, możesz wysłać do mnie e-mail. If you have a problem, you can send me an email. If you have a problem, you can send me an email. Jeśli będziesz mieć problem, możesz wysłać do mnie e-mail. Jeśli coś ci się nie będzie podobało, po prostu to powiedz. If you don't like something, just say it. If you don't like something, just say it. Jeśli coś ci się nie będzie podobało, po prostu powiedz. Tomek zachorował w piątek i przez tydzień nie chodził do szkoły. Tom got sick on Friday and he was off school for a week. Tom got sick on Friday and he was off school for a week. Tomek zachorował w piątek i przez tydzień nie chodził do szkoły. Jeśli będzie ostrożnie jeździła, nie spowoduje wypadku. If she drives carefully, she won't cause an accident. If she drives carefully, she won't cause an accident. Jeśli będzie jeździła ostrożnie, nie spowoduje wypadku.
Dołącz do nas, jeśli będziesz miał ochotę pograć w golfa. Join us if you want to play golf. Join us if you want to play golf. Dołącz do nas, jeśli będziesz miał ochotę pograć w golfa. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, koncert rozpocznie się o 8:00. If everything goes according to the plan, the concert will start at 8. If everything goes according to the plan, the concert will start at 8. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, koncert rozpocznie się o 8. Gdy pada, zostajemy w domu. When it rains, we stay at home. When it rains, we stay at home. Gdy pada, zostajemy w domu. Jeśli będzie padać, zostaniemy w domu. If it rains, we will stay at home. If it rains, we will stay at home. Jeśli będzie padać, zostaniemy w domu. Co zrobisz, jeżeli wcześniej wyjdziesz z pracy? What will you do if you get off work earlier? What will you do if you get off work earlier? Co zrobisz, jeśli wcześniej wyjdziesz z pracy? Jeśli będziesz czegoś potrzebować, po prostu mi powiedz. If you need anything, just tell me. If you need anything, just tell me. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, po prostu mi powiedz. Nasza lekcja dobiega końca, a ja jak zwykle zachęcam Cię do tego, sięgnij po nagranie z zadaniem domowym, video homework, zwłaszcza jeśli jeszcze nie do końca może jesteś pewny czy pewna, jak zastosować te konstrukcje, które dzisiaj omawialiśmy. To pomoże Ci poćwiczyć sobie to i upewnić się w tym, jak używać tych konstrukcji omawianych, ponieważ poprzez wielokrotne powtarzanie zapisują się właśnie w naszej pamięci te właściwe sposoby formułowania całych fraz i zdań w języku angielskim. Także jest to świetny sposób, by powtórzyć sobie słówka. Więc zapraszam Cię do video homework oraz widzimy się także w kolejnej lekcji.